W dzisiejszej Ewangelii Jezus powiedział do mnie: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Dał mi na nowo doświadczyć słowo zmartwychwstanie, że to dzięki Jego łasce ja mogę codziennie zmartwychwstawać. Ja mogę codziennie podnosić się z moich upadków, z mojego gniewu, z moich smutków, przede wszystkim z mojego grzechu. Uważam, że to są takie kamyki właśnie, które gromadzę, budując jakiś mur. Tak jak głaz był na grobie Łazarza, tak ja mur stawiam, który mnie oddziela. Ale kiedy godzę się przyjmować Jego miłość, to wtedy On mnie wyprowadza z tego grobu, z tej ciemności, z tego mroku. Daje mi światło. I kiedy wychodzę, napełnia mnie swoim życiem, napełnia mnie swoją radością, miłością, pokojem, którą mogę kroczyć każdego dnia.
W Ewangelii Marta i Maria mówią do Jezusa: gdybyś tu był, to Łazarz by nie umarł. W dzisiejszym świecie też mamy takie głosy: Jezu, gdybyś tu był, gdzie jesteś, że takie rzeczy się straszne dzieją. Jezus jest blisko, mówi nam o tym, mówi to w Ewangelii. Jestem i wyprowadzam beznadziejnych sytuacji. Miałam w swoim życiu taki ciężki moment, gdzie choroba wykasowała mi pamięć. Czułam się bardzo samotnie. Miałam przy sobie obrazek Jezusa Miłosiernego i tylko to, co potrafiłam mówić, to mówiłam do Jezusa: Jezu, ratuj. Nie pamiętałam znaczenia słów, nie pamiętałam ludzi, ich imion, nie poznawałam ludzi. Jezus wyprowadził mnie z tej beznadziejnej sytuacji. Wyprowadził mnie tak jak Łazarza, ze śmierci do życia. Teraz dla mnie niebo ma inny kolor, trawa ma inną zieleń, ludzie dla mnie inaczej wyglądają, są piękniejsi. Jezus jest lekarstwem, jest światłem, prowadzi nas do radości i wystarczy prosić o wzrost dla nas, o wzrost wiary. Amen.